Minęło południe, specjalne wydanie Faktów. Magdalena Mołek, witam Państwa. Przedstawię najpierw na początek sytuację, jaka panuje w tej chwili w mieście. Poproszę tutaj o dojazd kamerą, żebym mogła dokładnie pokazać. Nie ukrywam, że w tej chwili najgorzej jest w rejonie ulicy Piłsudskiego pod nasypem przy ulicy Bogusławskiego. Tutaj w tej chwili stają cały czas zapory przy Bogusławskiego i również z drugiej strony od Placu Legionów połączenie Placu Legionów z ulicą Grabiszyńską. Tam też jest bardzo źle. Woda w tej chwili wdziera się na Krzyki. Będziemy starali się informować Państwa na bieżąco, jak to wygląda. To są na razie najświeższe informacje. Przypomnę jeszcze tylko tutaj, że z drugiej strony od ulicy Kołłątaja, bliżej Pedetu przez park woda przedarła się na ulicę Teatralną. Także niestety z tych dwóch stron woda, przypomnę, napiera i w tej chwili przesuwa się w kierunku hotelu Wrocław, niestety powoli zalewając Krzyki. Najgorsza sytuacja z tych informacji, które mamy od kilkunastu minut, panuje w tej chwili na Kozanowie. Tam w tej chwili, jak mówią nam osoby, które do nas dzwonią, woda w parku troszeczkę się rozeszła, może niewiele jej poziom się obniżył, ale jednak sytuacja na Kozanowie jest bardzo tragiczna i tutaj jest apel do wszystkich służb, aby tym ludziom pomóc, ponieważ w tej chwili tam bloki są pozalewane w niektórych miejscach do pierwszego, drugiego piętra. Tam jest naprawdę potrzeba najwięcej pomocy. To tyle, jeśli chodzi o ulicę Wrocławia, a przed momentem dosłownie wrócił właśnie stamtąd nasz kolega Ryszard Szołtysik. Rysiu, gdzie byłeś, co widziałeś?
Przepraszam bardzo za ten strój, ale byłem w centrum Wrocławia na Starówce i najważniejsze jest to, tak, najważniejsze jest to, że ratusz nie jest zalany, że pedet od strony Podwala jest podmywany, na pewno w piwnicach już jest woda.
Będziemy mogli zobaczyć zdjęcia.
To są obrazki z placu Kościuszki z godziny 9:30. Teraz jest tej wody dużo więcej, ale nie jest tak groźnie, jak powiedziałaś przed chwilą, dlatego że przed pół godziną w tym samym miejscu od strony właśnie hotelu Wrocław poziom wody się podniósł gdzieś mniej więcej o 20 kilka centymetrów, ale jeszcze ta woda się nie przelewa, dlatego że te zapory na osi ulicy Powstańców Śląskich i Komandorskiej są zrobione bardzo dobrze i trzymają tą wodę, a wszystko to się robi po to, zaczynam to rozumieć, chociaż jestem laikiem, to jest strona Pedetu od strony Podwala, ale od strony Placu Kościuszki jeszcze nie zalewa.
Mhm. Pedet.
To jest Kościół Bożego Ciała przy ulicy Świdnickiej, który jeszcze jest suchy, opera również, Monopol również. Także to jest jakiś taki optymizm. Oczywiście od nas, z Krzyków, nie można dostać się na Starówkę suchą nogą, dlatego pojechałem rowerem i w krótkich spodniach.
Mhm.
To jest wejście do kościoła Bożego Ciała, zabezpieczone. Wydaje mi się, że jednak te zabytki zostaną uratowane, dlatego że woda na Odrze utrzymuje się na jednym poziomie. W tej chwili zagrożeniem jest fosa miejska, która wylewa i to jest nasz ratusz. Jestem wzruszony i dumny, że ten ratusz stoi, jest suchy.
Wspaniale.
I tutaj takie może zdjęcia kręcone właśnie z jednej ręki, bo jedną ręką kręcę, a drugą
To są zdjęcia z roweru.
Jej nie ma, tylko jest pani Barbara Smolińska z Sanepidu Wojewódzkiego.
z kolei i kieruję rowerem. Później udałem się w kierunku uniwersytetu. Uniwersytet też stoi, jest suchy, jest zabezpieczony. Gratulacje dla tych wszystkich ludzi, którzy wczoraj tak pięknie zabezpieczali. Te worki na pewno pomogły i myślę, że no, cieszę się naprawdę, wierzę w to, że te wody spłyną i że nasze zabytki będą uratowane.
To wspaniałe,
Ja przepraszam za to wzruszenie, ale bardzo proszę o zdjęcia, które są dowodem na to,
że faktycznie mówisz prawdę.
że faktycznie tak jest.
I jest tak dobrze.
Bo byłem wczoraj o godzinie 18 w tym samym miejscu i poziom wody jest mniej więcej na tym,
W podobnym poziomie.
na podobnym poziomie.
A nawet powiedziałabym, że może trochę się obniżył.
Tak, i później się udałem w kierunku mostem uniwersyteckim. Oczywiście można się przedostać z Krzyków przez ulicę Bałuckiego koło Teatru Polskiego.
Mhm.
Niestety zmartwieniem jest to, że Teatr Polski zaczyna być podmywany, ale pół godziny temu jeszcze tak groźnie nie było.
Tam mieli się zjawić wszyscy aktorzy pracujący w teatrze na prośbę dyrekcji, żeby pomagać.
No tam jest bardzo dużo ludzi, to jest ulica Jedności Narodowej, która jest w tej chwili sucha, a tutaj jadę w kierunku ulicy Chrobrego, w kierunku dworca nad Odrze.
I ja myślę, że wrocławianie również.
Jest sucho, ale już niestety ulica Trzebnicka i ulica Bolesława Chrobrego, tak, jest zalana. Tam jest mniej więcej metr do 1,5 metra w kierunku torów kolejowych przy dworcu nad Odrze. Także ci ludzie są również odcięci od świata. My jesteśmy w komfortowej sytuacji, bo możemy sobie się przemieszczać, a tamci ludzie niestety nie. To tyle. Ja mam tego materiału dużo więcej.
Ale myślę, że
Jeżeli będzie czas, to chętnie pokażę, dlatego że no, mimo wszystko jestem optymistą, chociaż nie jestem fachowcem. To, co widziałem wczoraj, jak ten żywioł szalał, to było tragiczne. A dzisiaj wydaje mi się, że sytuacja jest opanowana.
tych kilka optymistycznych, przyznaję Państwu, informacji przekazał nam Ryszard Szołtysik.
Normuje się.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
A na ulicach Bogusławskiego, Wiśniowej, Kopernika, Suchej, Swobodnej, Grabiszyńskiej potrzebni są ludzie, worki i piasek. Niestety, jak Państwo widzą, w nie wszystkich miejscach jest sucho i tam potrzebny również koordynator, ponieważ ludzie stoją i tak naprawdę nie wiedzą, co mają robić. Więc powtórzę, koordynator prac i przede wszystkim worki i piasek na Bogusławskiego, Wiśniową, Kopernika, Suchą, Swobodną i Grabiszyńską.
W tej chwili nad nasze miasto wylatują helikoptery, które sprawdzać będą, jak wygląda sytuacja powodziowa. Uwaga, mieszkańcy proszeni są o wywieszenie na dachach budynków flag sygnalizacyjnych. I tu znowu przypomnę te kody. Biała flaga oznacza, że mieszkańcom potrzebna jest żywność. Czerwona ewakuacja, a niebieska leki. Powtórzę, biała żywność i woda pitna, czerwona ewakuacja, natomiast niebieska flaga to potrzeba leków. I ważny komunikat dla wszystkich, którym brakuje wody do picia. Stoją cysterny z wodą na Nowym Dworze, na Strzegomskiej, na ulicy Legnickiej, na osiedlu Popowice, na Gaju, na ulicy Jabłecznej i Orzechowej, na Psim Polu, na ulicy Kiełczowskiej i na Nowym Zakrzowie, na ulicy Wilanowskiej. Powtórzę, cysterny z wodą na Nowym Dworze, na Strzegomskiej, na ulicy Legnickiej, na osiedlu Popowice, na Gaju, na ulicy Jabłecznej i Orzechowej oraz na Psim Polu, na ulicy Kiełczowskiej, a także na Nowym Zakrzowie, na Wilanowskiej. W każdej z tych cystern jest 20 ton wody zdatnej do picia, ale uwaga, po przygotowaniu. Gdyby wody zabrakło, prosimy dzwonić pod numer telefonu 998. My również dysponujemy wodą pitną, to wciąż ten sam adres, stacja benzynowa Korona przy drodze numer 5 i hali Makro. Woda tam jest oczywiście za darmo, trzeba mieć tylko własne naczynia. Woda w woreczkach oraz dla beczkowozów czeka w Obornikach Śląskich na ulicy Wita Stwosza 4-8 przez całą dobę. Też w hurtowni przy ulicy Kunickiego we Wrocławiu na Muchoborze. Momencik, ja tutaj wszystkiego potrzebuję, Jarku, także ja już sobie poradziłam. I teraz bardzo pilny komunikat przewodniczącego Wrocławskiego Sejmiku Samorządowego profesora Leona Kieresa. Posłuchajmy.
Proszę Państwa, stwierdzono niedawno dwie wyrwy w wale przeciwpowodziowym w okolicach ulicy Cieszkowskiego oraz hal sportowych AZS-u przy ulicy Baudouina de Courtenay.
Czekaj, bo ja mam tu wszystko, co mi potrzeba.
Nie mamy tam worków z piaskiem. Zanim one dotrą, bardzo proszę, zwłaszcza tych, którzy mają mieszkańców Sępolna i Biskupina, gdzie stan zagrożenia mija i minął w zasadzie, tak można powiedzieć, o to, by nie bronili przeniesieniu tych worków właśnie do tych dwóch nowych stref zagrożeń. No, jest to nasza solidarność wrocławska. Podzielmy się tym, co mamy, zwłaszcza że na Biskupinie i Sępolnie już realnego zagrożenia podniesienia wody i nowych wyrw w wale nie ma. Bardzo Państwa proszę o wyrażenie zgody i przeniesienie, pomoc w przeniesieniu worków z piaskiem w kierunku mostu Szczytnickiego.
To tyle, jeśli chodzi o komunikat profesora Leona Kieresa. Z nami w redakcji jest dziś pani Barbara Smolińska z wojewódzkiego Sanepidu. Będziemy pytać przede wszystkim pani Barbaro o jakość wody. Czy ta woda, która będzie dostarczana mieszkańcom Wrocławia, nawet w beczkowozach, jest zdatna do picia od razu?
Tak. Jeżeli ktoś ma możliwość i ma warunki przygotowania, oczywiście zawsze prosimy o przygotowanie. Natomiast w sytuacji, jaką wszyscy widzą, Nie wszyscy mają możliwość przygotowania, ale nie muszą się aż tak bardzo obawiać. I nie muszą też zabiegać i dopominać się o wszelkiego rodzaju tabletki chemiczne, bo chemia tutaj nie rozwiąże sprawy, a można sobie narobić więcej szkody. Ta woda, która jest dostarczana w beczkowozach, woda, która jeszcze ciurka z kranu, jest wodą zdatną do picia. Pod warunkiem, że ci, którzy mogą, dokładnie ją sobie przygotują. Nie mogą, trudno, nie powinni zachorować. Ale też nie powinni dolewać do tego alkoholu, bo alkohol w takiej postaci nie jest środkiem dezynfekującym.
Pani Barbaro, jeśli chodzi o żywność, ktoś ma pewnie jeszcze jakieś zapasy żywności, owoców i tak dalej. Tego też nie można bezpośrednio, bez wcześniejszego...
To, co no, śmieszne by było w tej chwili opowiadać o tym, że kto jeszcze ma owoce i musi je umyć, ale na pewno nóż jeszcze się suchy znajdzie i te owoce przynajmniej obrać, te, które można obrać. Nie zjadać tego bezpośrednio gdzieś wyjęte z szafki, z koszyka, z woreczka. Tyle można, bo mówiłam już, że śmieszne by było powtarzanie, że myć, myć, myć. Wskazane dla tych, którzy mają wodę, a którzy nie mają, a mają owoce, bo jest coś, muszą oczywiście poobierać, a to się zawsze da zrobić.
No to wróćmy teraz do wody, która niestety płynie w tej chwili ulicami Wrocławia. Ja chciałam zapytać tylko o to, czy miastu grozi epidemia.
Trzeba się spodziewać z taką ewentualnością, natomiast nie możemy w tej chwili powiedzieć na pewno, czy grozi epidemia. Zakładamy, że no, epidemia może być. Jesteśmy w miarę przygotowani. Dlaczego w miarę? Dlatego, że w tej chwili zalane jest w wielu miejscach i magazyny, i nasze stacje. Nie wiem na dzisiaj, które stacje są czynne, gdzie się można dostać. Co mogliśmy, to ratowaliśmy, ale w sytuacji, kiedy woda zejdzie, bo musimy na taką czekać, będziemy na pewno robić wszystko, żeby no, miasto nie padło pod naporem epidemii, bo wystarczy tego, co mamy w tej chwili.
Bardzo Pani dziękuję, Pani Barbaro.
Proszę, może jeszcze chwileczkę w związku z wodą.
Naszym gościem, tak?
Widziałam wczoraj chyba u Państwa w telewizji kąpiących się na ulicy.
Tak? A właśnie.
Ostrzegam, to nie jest pływalnia, ale nie dlatego, że to nieprzyzwoicie wygląda, tylko dlatego, że woda, która płynie ulicami, niesie nie tylko bakterie, z którymi można sobie będzie jakoś poradzić, ale przecież wypłukuje i zakłady pracy, magazyny, piwnice i różne chemikalia, które mogą być niesamowicie groźne dla ludzi, dla skóry. Tak samo kobiety z dziećmi, nie wypuszczać dzieci, to nie jest kąpielisko. Można zapobiec wielu chorobom skóry i wielu tragediom wynikającym z zanieczyszczenia chemicznego wody, już nie tyle bakteryjnego.
Przede wszystkim.
Przede wszystkim to jest szalenie ważne.
Dziękuję Pani Barbaro bardzo serdecznie. Tę informację przekazała nam Barbara Smolińska z Sanepidu Wojewódzkiego. I apel do ludzi stawiających barykady na ulicach. Trzeba, aby były jak najbardziej, momencik, jak najbardziej szerokie. Te barykady nie muszą być wysokie na kilka metrów, ale jak najszersze, żeby po prostu woda w tym momencie nie przeciekała.
Przed momentem wrócił Piotr Pelc z ulicy Legnickiej, z okolic bunkra. Piotrze,
Tak, jest tam dosyć ciężko. W tej chwili właśnie byłem ulica Legnicka na wysokości bunkra między Dolnośląskim Centrum Diagnostyki Medycznej. Poprosimy o materiał i właśnie widzicie Państwo, jestem troszeczkę zadyszany, ponieważ biegiem stamtąd wróciliśmy. Sytuacja wygląda następująco. Woda obrała sobie takie koryto rzeki od ulic Krakowskiej, tam obok dworca PKP, podąża dalej Braniborską na właśnie ulicę Legnicką i stamtąd stara się ujściem wyjść przez ulicę Długą i tam dalej Maślicę do koryta Odry. I widzicie Państwo, tak wygląda w tej chwili ulica Legnicka. Praktycznie amfibia jest w stanie tylko przejechać. Podejrzewamy, że na tym właśnie skrzyżowaniu już się obsunął asfalt, ponieważ tam zaraz Państwo zobaczycie taką sytuację, wjechała wywrotka z piaskiem i zapadła się, teoretycznie nie było gdzie, w każdym razie zapadła się. Ludzie bronią swoich podwórek, ponieważ domy przy ulicy Głogowskiej już też są zalane piwnice i woda dalej idzie w stronę osiedla kosmonautów, w stronę ulicy na Ostatnim Groszu, także tam już też są budowane barykady.
tutaj doskonale widać, z jakim impetem ta woda płynie, prawda?
Woda jest bardzo silna, ja tam starałem się stanąć, praktycznie nie jest to możliwe. Przejście jest kompletnie już tam zalane, także zresztą nic dziwnego. Sytuacja w tej chwili tam wygląda tak, że ta woda właśnie z ulicy Braniborskiej, zobaczcie właśnie Państwo, ta ciężarówka, udało nam się ten moment sfilmować. O, jest tu chwila i właśnie zapadła się, tam najprawdopodobniej asfalt już się obsunął.
O właśnie.
Także w tej chwili tak wygląda tam sytuacja. Ja mam nagrane tam rozmowy z mieszkańcami, którzy bronią swoich ulic, swoich domów, podwórek. Pokażemy to za chwilę. To znaczy...
No niestety to ciężarówka z piaskiem, więc gdzieś nie dotrze pomoc. Dziękuję Ci bardzo na razie, Piotrze. A ja dostałam przed chwilą informację, że na Krzykach przy wieży ciśnień ma w tej chwili miejsce ewakuacja ludności.
Dziękuję.
Tam jest potrzebna woda pitna, brakuje prądu. Na Krzykach przy wieży ciśnień. Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Prusicach koło Wrocławia może przyjąć do siebie około 100 osób poszkodowanych przez powódź. Jeśli jest to konieczne, ośrodek wyśle samochody po powodzian. Kontakt 126, kontakt oczywiście telefoniczny, 126 310 oraz drugi numer telefonu 0601 783 983.
Hurtownia Urtika na ulicy Krzemienieckiej 120 posiada leki i środki opatrunkowo-dezynfekcyjne. Pod numerem telefonu można uzyskać informację. Numer telefonu 57 76 31. A to widzą Państwo cały czas zdjęcia z rejonu ulicy Legnickiej. Tu będzie pewnie próba wydostawania tej ciężarówki z miejsca, gdzie się zapadła. No niestety pewnie się to nie uda. W tym momencie widać, woda sięga na razie do kostek, pewnie będzie tam jeszcze gorzej. Prezydium Dolnośląskiej Izby Aptekarskiej zwraca się do aptek niezalanych o ich otwieranie w związku z trudną sytuacją w mieście. Prosi też o kontakt personelu z kierownikami placówek. Personel aptek zalanych proszony jest o wsparcie pracą tych aptek, które są czynne. Informacja o dzieciach, bo wiem, że rodzice czekają na te informacje. Dzieci z obozu żeglarskiego w Nowej Wsi Zamek koło Zbrząszynia wracają dzisiaj o godzinie 20, pomiędzy godzinami 20 a 21. Będą przy ulicy Gwiaździstej za hotelem Wrocław. Tutaj rodzice mogą swoje pociechy odbierać. Godzina 20, 21, dzisiaj ulica Gwiaździsta za hotelem Wrocław. Natomiast dzieci na obozie, przebywające na obozie sportowym WKS-u Śląsk, które były w Gliwicach, są bezpieczne w Bydgoszczy. Dzieci przebywające na koloniach w Przesiece, Trzebnicy i Wrocławiu, organizowanych przez Wrocławskie Kuratorium Oświaty, są zdrowe i bezpieczne. Planowany na dzisiaj powrót pierwszego turnusu został wstrzymany i dzieci pozostaną tam, na miejscu kolonii, aż do odwołania. Mają zapewnioną opiekę i jedzenie. W związku z tym kuratorium wstrzymuje do odwołania dzisiejszy wyjazd do Przesieki drugiego turnusu. Podobnie będzie na koloniach we Wrocławiu przy ulicy Żelaznej. Pierwszy turnus pozostaje, drugi zostaje wstrzymany do odwołania. I również na koloniach w Trzebnicy dzieci pozostaną bezpieczne pod opieką aż do poprawy sytuacji. Rodzice mogą dowiadywać się o wszystkich sprawach związanych z koloniami od jutra od godziny 8 rano pod numerem telefonu 406 330. Numer telefonu 406 330. Pan Wołościański z Oławy zadzwonił do nas i informuje, że do dyspozycji potrzebujących może oddać sześcioosobowy samochód, bus. Bus sześcioosobowy do dyspozycji potrzebujących pod numerem telefonu 13 96 22 w Oławie pod numerem telefonu 13 96 22. Dzięki panu Wołościańskiemu czeka bus i bus jest do wykorzystania, do dyspozycji osób, które go potrzebują. Wojewódzki Komitet Przeciwpowodziowy zwraca się z prośbą do wszystkich osób i instytucji, które zbierają żywność i dary, o informację pod numerem telefonu 40 69 83. Informacja, gdzie jest żywność i w jakiej ilości, oraz o informację pod tym samym numerem telefonu o wolnych powierzchniach magazynowych na terenie miasta i województwa. To tyle na razie komunikatów. Nic już więcej nie mam od moich kolegów redakcyjnych. Proszę pozostać przed telewizorami regionalnej Piątki. Kolejne specjalne wydanie faktów już w najbliższym czasie, także prosimy pozostać. Dziękujemy tymczasem. Do zobaczenia.